Witam serdecznie wszystkich i zapraszam na naszą e, imprezę tutaj, dwudziesty piąty, szósty, siódmy. W takim ogrodzie, w takich kwiatach. Jest to niesamowicie upojony zapach wisterii. Kocham kwiaty, tak pokazuję. Na dole będzie widowisko lilii. Narcyzy kończą kwitnąć. Teraz w ogrodzie mamy takie aranżacje kwiatowe. Zobaczcie, trzy dni wspaniałe, wykłady, prawie sześciu lekarzy. Pokażę nasze gospodarstwo, oprowadzę po ogrodzie. Ogród jest taki, jak jest. Tutaj jeszcze dużo do pracy trzeba, potrzebujemy ludzi do wolontariuszów, żeby to ponaprawiać, wykosić trawę. Na dole pokażę całe gospodarstwo, pokażę nasze kurki, pokażę naszego byka, pokażę jak, jak karmimy to i pokażę wyciskanie całego octu i technologię fermentowania ziół, żeby nie wchodziły w żelowanie, żeby uniknąć efektu termicznego. Wielu ludzi robi zioła, nie wiedzą, jak je zrobić, bo po prostu robią się termika, bo jest tam bardzo dużo chlorofilu i zioła postojąc dwie godziny, zaraz się robi to gorące, jest to do wyrzucenia. Pokażę takie wieści, na miejscu zobaczycie, jak wyciskamy. Zobaczycie jedyny ocet, który zrobiłem pierwszy raz na świecie, ocet jabłkowy z, z tym, z arcydzięglem i z y, korzeniem lukrecji, rewelacyjny, z korzeniem arcydzięgla przy chorobach żołądku, refluksa. Jestem po trzech miesiącach y, po wyleczeniu refluksowej choroby. Dzisiaj pokażę dzisiaj filmik, oglądajcie w odcinkach, pokażę dokładnie wszystkie odcinki, jak wyleczyć refluks, a więc wzdęcia, chorobę wrzodową żołądka i, i przełyku pokarmowego. Nie robię tego z internetu, nie wyczytałem wczoraj, tylko doświadczam to na sobie. Sam wyleczyłem trzy miesiące, byłem na dziewięćdziesiąt dni na tylko gotowanych zupach i pokażę, jak możesz uniknąć po kolejne fazy wrocinkowo. Inaczej się leczy, jak są nadżerki, inaczej jak są wzdęcia, inaczej jak jest otwarte rany. Także pokażemy dokładnie filmik, filmik, jak postępować przy wrzodach i również obserwujcie po południu, dzisiaj nakręcimy filmik po kolei, co stosowałem na kamienie. Jest to dwa centymetry kamień, robiłem wiele metod, mówiłem o tym. Teraz pokażę, jak skończyła się moja historia z, z braniem czterystu tabletek chińskich. To jest właśnie ta tojeść, to jest sam ten jaśminowiec. czterysta zjedzonych tabletek, pokażę efekty, jakie są tego, gastroskopia, oczywiście wszystko udokumentowane. I pokażę teraz, przechodzę na ProUrsan, pokażę, jaką metodą dalej nie poddaję się zabie-, zabiegowi laparoskopii. Można iść, robić to dwa dni. Ja po prostu dalej walczę i chcę pokazać wszystkim, czy mi się to udało, czy nie. Dzisiaj nakręcimy szereg takich fajnych filmików. Oglądajcie takiej scenerii, zobaczcie, jakie tu są kwiaty. Już dwudziestego piątego zobaczycie widowisko dwadzieścia tysięcy kwitnących lilii. I również w lipcu zapraszamy, już zapowiem to. W lipcu będzie pan doktor Majewski, będzie opowiadał o refluksie, będzie zawodowiec, trzydzieści lat, ponad trzy tysiące wykonanych gastroskopii. Także zapraszamy tutaj, wejście oczywiście za darmo, zwłaszcza dla miejscowych, mogą skorzystać, cała wiedza.
Lekarz przekaże. Ja oczywiście jestem tutaj też przykładem tego. dwadzieścia osiem gastroskopii w moim życiu, tak niestety mam i są ludzie, którzy mają takie problemy. Wszystko to pokażemy, oglądajcie szereg filmików, pokażemy dokładnie, jak postępować. A tu kwiaty na Was czekają, zapowiada się ciekawa impreza, pogoda doskonała. Oczekujemy na, na Wasze przyjście. Już od piątku jesteśmy do Waszej dyspozycji. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i dziękuję za uwagę. O, w takie upały tak odpoczywamy, taką deszczownię tutaj robimy. Nasze kwiatki podlewamy. Lał deszcz, to było źle, teraz upał jeszcze gorzej. Ale niestety trzeba podlewać. Zapraszamy. Nasze rybki już teraz wytarły się, piękne ryby w stawie. Niedługo pokażę filmik o tym, jak wyleczyć refluks. Dokładnie słowo, krok po kroku i jak pozbyć się kamienia z woreczka żółciowego. Pozdrawiamy, hej. Witam serdecznie wszystkich. Jesteśmy na targach Ekostyl w Bielsku. Chcę pokazać tutaj już w przyszłym tygodniu, już od piątku zaczynamy, zlot czytelników Zdrowia Bez Leków. Ja udostępniam moje gospodarstwo rolne. Zobaczycie teraz najnowszy ocet, który w Europie zrobiłem. Nie ma w Europie nigdzie beczku i nie ma firmy, która robi ocet w beczkach dębowych, który dojrzewa cały czas w beczkach. Cały proces technologiczny pokażemy, jak się robi ocet. Od samego początku trafiają do takich beczek. No, takie beczki, można sobie u nas nabyć taką beczkę. Taka beczka wygląda w środku, pokaż. O. I ta beczka jest czerwona, jest po winie, było najpierw wino, w tym robimy ocet. Również takie beczki będzie u nas nabyć, dębowe, dwuletnie, a więc nadal mogą służyć doskonale na wino, czy na basen, czy na wodę deszczową, na cokolwiek. Czy kapustę sobie ktoś może zrobić w rewelacyjnej cenie. Pokażę teraz najnowszy ocet, sam będąc chory na wodę refluksową chorobę, kto oglądał mój kanał, wie, pokazuję, miałem chorobę refluksową całego przewodu Przełyku, a więc wyleczyłem teraz trzy miesiące na... Pokażę kolejne filmiki, jak mam kamień, jakie losy są tego kamienia. Teraz po trzymiesięcznym dziewięćdziesiąt dni tylko na wyłącznie gotowanym jedzeniu, a więc bez enzymu, bez surowego, bez soku selera. Wyprowadziłem swój organizm, robiłem kolejną gastroskopię, nie ma wrzodów, jest wyleczony, nie ma refluksu. Pokażę teraz na filmikach moje doświadczenie oczywiście, na moim życiu to doświadczam, nie wyczytałem tego wczoraj w internecie. Wyleczyłem chorobę wrzodową i teraz po chorobie wrzodowej już nie ma refluksu, nie ma odbić, nie ma pieczenia przy piciu octu. Prowadziłem pierwszy na świecie ocet, tak powiedziałem, robiony w beczce dębowej, dojrzewał prawie tutaj samo pół roku dojrzewania, więc połączony jabłko, korzeń arcydzięgla, korzeń łopianu, korzeń lukrecji, oczywiście odpowiednie proporcje, żeby nie wypłukiwało potasu z organizmu, bo korzeń lukrecji jest bardzo silny. Jest to gliceryzyna, która właśnie powoduje, że wypłukuje ocet potas z, z człowieka z krwi. Połączony jeszcze z korą dębu. Kora dębu to są te właśnie sukulenty, które saponiny, które łączą się i powodują, że przy biegunkach, przy tym reguluje cały stolec i leczą całe. Dębina również zawarta w tych beczkach powoduje, ten ocet jest lepszy, łagodny, dojrzewa powoli. Mój ocet jest najbardziej organiczny bioświata, bo ja jestem sam również tak żyję. Powstawał przez dwa lata, dojrzewamy go w beczce, a więc wartości pięć i pół kwasowości dochodzą powoli. W zapachu jest zupełnie inny jak wszystkie octy, które są na rynku. Nie każdy, nie każdy może musi pić mój ocet, ja nie jestem w stanie wyprodukować tego dużo. My mamy powoli, dojrzewa to dwa lata. I już teraz do czego zmierzam? W sobotę, piątek pokażę Wam nasze gospodarstwo, pokażemy, jak wyciskamy najnowszy nasz produkt sosny, a więc sosna robiona również w postaci fermentowanej, końcówki sosny. To jest antidotum przy tej właśnie koronie, przy białku, gdzie zaszczepieni ludzie nie zarażają niezaszczepionych białkiem obcym. Taką herbatkę będziecie mogli spróbować, podegustować. No i oczywiście nabyć nasz ocet, który powstawał właśnie tak długo. Wartości już osiągnął pięć i pół kwasowości, pH dwa i pół, a więc pijąc go z wodą wracam do, do octu. Dodatkowo arcydzięgiel powoduje mi jeszcze, że nie powracam, nie następuje remisja tych, tego, tego refluksu, nie następuje refleksja wrzodów czy nadżerek. Łagodny ocet, pierwszy na świecie ocet jabłko z tym, z tym. Ktoś to ma wzdęty, pęczy go, ma początki choroby wrzodowej, czy nadżerek, czy refluksu. Pokażę również na filmiku i powiem na wykładzie, są różne stopnie tego, tego refluksu. Jak na początku mamy tak jak ze złamaniem ręki, jest zwichnięcie, skręcenie, opuchnięcie, jest złamanie i złamanie otwarte, a więc w każdym tym przypadku postępujemy inaczej. Inaczej postępujemy, jak jest puchnięcie, gdzie stosujemy ocet. Na otwarte złamanie nie stosujemy octu, bo na ranę nie można wylać octu. Idziemy wtedy do chirurga, składamy kość i zaszywamy. Całe te pół roku, które teraz się pokazałem leczenia, od grudnia praktycznie było to wszystko kontrolowane medycznie z moim przyjacielem, doktorem Majewskim, który będzie również tutaj w lipcu, będzie przyjmował, będą zabiegi gastroskopii, nie gastroskopii, tylko U S G, bo gastroskopii nie można, będą gratisowo dla paru osób zrobione.
Będzie przyjmował, będzie miał wykład tutaj, to będzie na koniec lipca. Teraz mamy inną listę, zobaczyć na internecie, jaka lista. U mnie zapoznacie się z tymi beczkami, z octem, będzie mógł każdy zdegustować, spróbować najnowszego octu, który powiedziałem, nie podrażnia, jest delikatny, przeszedł cichą fermentację, a więc ma, są to kwasy mlekowe, tak, wielu ludzi, którzy mnie nie słyszeli, a więc cicha fermentacja trwa trzy miesiące, powstało dobre wino, następnie po zapowietrzeniu w takiej beczce dochodzi to bardzo powoli, a więc wytworzony alkohol zamienia się z powrotem z wartości tam dwunastu czy dziesięciu procent, aż dojdzie do pięć i pół, pięć i pół pH kwasowości, a więc procent kwasu w occie. I taki ocet pijemy sobie łyżkę na pół szklanki wody, rewelacyjnie zakwaszamy żołądek. Te zioła pomagają w to, że nie, nie ma remisji tej, tej, tych nadżerek. Oczywiście cały czas jeszcze stosuję dietę, powoli wprowadzam czereśnie. Wrzodowcy mnie rozumieją, wiedzą, o czym ja mówię. Są ludzie, którzy będzie pewna grupa ludzi, którzy będą ciągle mieć te, te remisje, ciągle będzie im to wracać. W lecie jest jakoś, jakoś dobrze, potem w jesieni się znowu zaczyna. I w tych okresach nie pijemy oczywiście soku surowego selera, nie pijemy octu, jak już jest nadżerka. Na, na miejscu zapraszamy, zobaczycie mój, moje żywioły, mój ogród, moje kwiaty, będzie można nabyć lilie, o tym ciągle wracam. No i oczywiście takie beczki, będzie mógł każdy dotknąć, zobaczyć. Jeśli ktoś tak robi podobnie, ja się nie chwalę, po prostu ja pokazuję, ja robię tak, jeśli ktoś tak robi, niech również pokaże na filmikach, pokażę, jak to wyciskamy, jak wyciskarki pracują, jak ocet trafia do beczek, zanim trafi do beczek, trafia do, do takich dębowych kadzi, do kadzi po wyciśnięciu trafia do nierdzewki, gdzie jest fermentowany, bez dostępu powietrza, a potem następnie do, dojrzewa sobie w beczce. Cały ten proces postaram się Wam przybliżyć. Ocet jest znany od tysięcy lat, wie każdy, jak robić. Mój ocet nie posiada żadnej wody, grama, jest to czysty sok z jabłka, jest to właśnie tutaj zastosowana, tak jak powiedziałem, pierwszy raz na świecie kora dębu. Jest to macerowane wszystko w soku jabłkowym, jest to arcydzięgiel, kapitalnie pomaga również przy tej chorobie błonie śluzowej, nie wraca, nie, nie ma remisji takiej szybko. I tak zaczynam moje zdrowienie. Już trzy dni dajemy do dyspozycji Wam, możecie przyjść, zobaczyć. Mam nadzieję, że ogród u góry pokażę, widzieliście na filmie, jak tam wygląda. Raj kwitnącej wisterii, jest to glistynia, kapitalna, trująca kwiaty, ale również po obgotowaniu jadłem na Filipinach, w Japonii. Bardzo dobra przy, przyprawa, obtacza się to w cieście i takie coś się je. Także zapraszamy te trzy dni, spędzicie fajny czas, nie ma być już takich upałów. Ja podzielę się oczywiście z Wami doświadczeniem moim, na własnym ciele. Opowiem o kamieniu w woreczku, który stosowałem, czterysta tabletek. Kolejny film zrobię etapami, jak, jak się do tego postępuje. czterysta tabletek, kamień nie drgnął. Pokażę na filmiku krok po kroku, jak, jak, jak robiłem ostatnie cztery miesiące, jak walczę z kamieniem wielkości dwóch centymetrów. Ja oczywiście pozdrawiam wszystkich, zapraszamy do takiej scenerii ogrodu. Spędzicie fajny czas w naszym gospodarstwie, podzielę się z Wami moimi uwagami.
Oczywiście wszystko doświadczam, rejestruję, medycznie udokumentowane, nie ma tu żadne czary, mary, abracadabra, nie wyczytałem tego wczoraj na internecie, jak zaznaczam, tylko doświadczam to na własnej osobie. Jestem takim człowiekiem, który właśnie ma, często wracają te wrzody, dwadzieścia osiem gastroskopii miałem, tak w życiu powiedziałem. Ludzie pytają, dlaczego Grzegorz się dobrze odżywiasz, tak jest, wrzody to jest stres, to jest życie, to są właśnie picie soków surowych, nie za dużo, nie wolno przesadzać. I nawiążę do tego, dlaczego, jak, jak można pozbyć się totalnie, krok po kroku powiem Wam, jak pozbyć się refluksu. Oczywiście będzie również pan Majewski, potwierdzi medycznie, powie, co on stosuje i jak zastosował, jakie zastosował leczenie w połączeniu z medycyną, z ziołami, gdzie akceptuje to leczenie i dopuszcza taką metodę. Po to jest medycyna, że kontrolujemy, sprawdzamy na swoim ciele i możemy wtedy wyciągać wnioski i doświadczać, co nam służy, czy sok z kapusty, czy możemy już dalej iść, jeśli to już jest bardziej otwarte, już nie pomoże sok z kapusty, tylko trzeba bardziej radykalne środki zrobić, ścisła dieta, ten balsam Szostakowskiego brałem, cały czas te wszystkie zioła. Pokażemy to wszystko, jak kontynuowałem moje leczenie, jak dokładnie wyleczyłem, zresztą widać, jak wyglądam, ogromna energia teraz. No i octy, które będziecie mogli nabyć teraz, pierwszy ocet z korzenia łopianu, rewelacyjnie, spróbujcie, jak smakuje. No i poczęstuję Wam również mniszkiem lekarskim wykonanym przeze mnie z miliona kwiatów, bez użycia żadnego spirytusu. Jak smakuje taki mniszek lekarski. Również poczęstunek będzie za darmo. Każdy będzie mógł ocenić i sprawdzić, jak to smakuje. Ja Was pozdrawiam wszystkich i czekamy od piątku. Czekają nas fajne trzy dni w ogrodzie i u mnie w gospodarstwie rolnym. Dziękuję. O, po pracy godzina dwudziesta. Tak odpoczywam wśród kwiatów. Ten zapach, to mnie upaja. Ta piękna, rodząca ziemia jak matka, jak łono kobiety. O, tak stworzyła mi takie piękne kwiaty. I tak się delektuję. Mnie nie zaciągniecie do nocnego klubu. Nie chodzę na browarka, nie chodzę na drinka. W tych kwiatach siedzę, odpoczywam. I to jest mój relaks, to jest natura. Za żadne pieniądze byście mnie nie zaciągli do knajpy. Nie przeszkadza mi, że są teraz zamknięte. Nie przeżywam z tego powodu. Dla mnie ta korona może być dwadzieścia lat, bo ja tu mam piękną naturę i piękną przyrodę i nie potrzeba nic więcej do szczęścia. Współczuję tym, którzy nie mogą znaleźć sobie miejsca wśród takich kwiatów. Pozdrawiam wszystkich i zapraszamy. Cały czas kwiaty są dla Was, czekają i kłaniają się Wam. Dziękuję.